Dojechaliśmy prawie! Witajcie! W dzisiejszym odcinku będzie coś specjalnego, ale najpierw powiem wam, zajmiemy się trzydziestką, te pourywane śruby przy tej zwolnicy. Trzeba to jakoś zrobić, przynajmniej doraźnie. Alicja też już w komplecie, więc działam ostro. Zdjąłem już koło, zwolnica, jak widać, jest dobry do niej dostęp. I co ja chcę tutaj zrobić? Hmm. Chcę przewiercić chociaż jeden, jedną tą śrubę, co tam została, co się urwała. Mam dobre wiertło jakieś, dwa wziąłem. Jedno mniejsze, drugie większe, żeby kręcić tak jakby najpierw mniejszym, później większym. I zauważyłem, że tutaj są tak jakby... To jest po to, żeby sterować wysokością ciągnika. Na zwolnicy jak się ją tak bierze, czy tak, to traktor jest albo wyższy, albo niższy. Po to są te otwory, które tutaj jakby nie mają śrub, nie? Bo tutaj jest śruba, no to na tym się trzyma. Tutaj nie ma. Tutaj jest, no wiecie, o co chodzi. O, muszę przewiercić tą, bo tu jest ta urwana śruba. Ale tu już mam większy problem, bo nie pomyśleli i tu mi przeszkadza <laughs> róg zwolnicy. Więc tu nie podejdę wiertłem. Żeby się te ramiona trzymały, o to, żeby nie odleciało, to chociaż zakręcę na jedną. Dobre i tyle. To wiercimy! O, ładnie idzie. Patrzcie. Mam nadzieję, że to się nagrało. Nie myślałem, że to tak <laughs> łatwo pójdzie. Tu była urwana. Widać świeży ten. Świeże dziadostwo. No to jedną mam gotową. To może i tą by spod kąta zaatakował. O, tu już prześwit jest. O, widzicie, tutaj, tu jest dobrze przemyślane, a tutaj ten kant przeszkadza, żeby wiertarka podeszła jakoś na prosto. Chyba żeby jakoś spod śluza. Hm. Sukces po całości. Wyszła i ta druga. Spod kąta. Spod kąta ją wykręciłem. Hmm, I teraz... No teraz jestem w domu, kurde. No. Hmm. Może być ciężko. Muszę przedmuchać te opiłki, które tam zostały. To będzie dobry sposób. I chcę wkręcić taką długą śrubę, żeby przeszła tak jakby na wylot.
Ale najważniejsze, że obyło się bez ściągania zwolnicy. A chociaż jakby się zwolnicę ściągnęło, to by można było od razu hamulce zrobić. Ale to nie ma też co tak szaleć. No co za dużo, to niezdrowo. A tu i tak nakrętka by nie podeszła. Więc to był chyba najlepszy sposób na zrobienie tego. No, śruba jest konkretnie długa. O. I trzyma, co najważniejsze. A, pięknie. Nie mogę znaleźć drugiej takiej samej śruby. Jestem zmuszony dać to, co mam. Muszę jakoś doraźnie tak to zrobić. Trochę to nie halo, ale nie ma czasu, kurde. Poszło. Wszystko podokręcane, zrobione jak trzeba. Zakładamy koło. Oto to. Że jakoś wejdzie. Ale jedno wam powiem. Bez obciążników przy, trochę lepiej się koło zakłada. Nie trzeba się tak siłować. Nie ma takiego uciągu, ale przy wymianie koła lepiej. Bo w sześćdziesiątce to ciężko, a tu można sobie obrócić koło. O tak. Zeszło trochę, ale się udało. A kumpel to mi powiedział, że się nie da nic zrobić bez ściągania zwolnic. Ale Jarek tam jakoś sobie radzi. O, weszło. Chwilę z tym zeszło, ale satysfakcja jest duża, jak się udało coś zrobić samemu. Na krzyż dokręcam. No i dobra. Ładowarek to podstawa.
No i jak jest? Fajnie? No to dobrze. To palimy. O, co jest? Następna awaria? A, tym razem klema padła. O, tu się przewód poluzował. Trzeba dokręcić dziesiątką. Nie na klemie, tylko na tym wariatorze. A nie chce mi się schodzić po dziesiątkę, dokręcę kombinerkami. Hm. Dlatego warto mieć zawsze kombinerki ze sobą. Robią prawie taką samą robotę jak klucz dziesiątka. No, dziadu. O, teraz zapali, zobaczycie. A, mówiłem. Wiedziałem, że tak będzie. Musiało tak być. Teraz znowu pokażę wam, jak nie robić. Tradycyjnie. Co on tak szybko jedzie? Szybko jedzie. Za dużo gazu. Przyczepę trzeba zamieść, bo będzie na marchewkę potrzebna. O to, to. I zaraz będzie fajna akcja, tylko Bartek musi przyjechać, bo jest kurde niezbędny do tego. Jarek, ale o co chodzi? Już mówię, o co chodzi. Zaprowadzam ulepa do Norberta. Jak będzie trochę miał czasu w zimę, to może się nim zajmie i może uda mu się przywrócić go do żywych, kurde. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy się jeszcze cieszyć z chodzącego ulepa. A teraz czekam na Bartka, bo Bartek mnie zaholuje swoim motorem. Będzie na lince ciągnięty. A silnik Norbertowi dowiozę <coughs> następnym razem, samochodem już. Jedzie Bartek. Dawaj do przodu! <laughs> Za daleko odjechał, kurde. Witaj, Bartek, kurde.
Witam cię, Jarku.
Widzisz, weźmiemy go na hol i zaciągniemy go.
Właśnie po to przy... przyjechałem cię scholować.
No cóż, będę brał przyczepkę, samochód. Tak to od razu, tak to od razu pokażę widzom, jak nie holować <laughs> motocyklów.
Motocykla.
Tu robimy tak. Myślisz, że to wytrzyma?
Dlaczego by nie? Może lepiej tu, będzie stabilniej.
<coughs> O, ale tutaj to będzie miało... A no można i tutaj.
Teraz chodzi o to, żeby tu nie było na sztywno, w razie jakby się coś działo, żebym mógł...
Żeby nie wpaść w błoto.
I tak delikatnie, wiesz, o co chodzi.
Wiem, wiem.
Bo to już jest wyższa szkoła jazdy. Takie holowanie. Kurde. Ciekawe, jak to będzie szło. O, najgorzej jak zabłotnik zawadzę. Muszę ciągle trzymać prawie napiętą linkę. Będę hamował na przedni. <laughs> No. Jarek, kasku nie masz. Mam kask. Kamera jest na kasku. Nie wiem tylko, jak to pokazać. Później może się to pokaże. Ja tylko w kasku zawsze jeżdżę. Bartek, to delikatnie. Do Norberta jakieś są trzy kilometry. Damy radę, nie?
Oczywiście, dlaczego nie?
<laughs> No, jeszcze kamerzysta ma dojechać. Adrian. O, jedzie zastępczy kamerzysta z, <laughs> z odcinka, może pamiętacie, zbierania siana.
Witajcie.
No to jak, na razie jedziemy. Najważniejsze delikatnie. Nie szalej, Bartek.
Cały czas stówką polecam.
Dwójka, trójka, nie więcej. Nie tak szybko! Wolniej! Jak jest, fajnie? No to dobrze. Dobra, dobra, jedź! Dobra, zatrzymaj się!
A ten, yy, gdzie tam dalej skręcamy?
<laughs> Jeszcze Norberta się jedzie cały czas w prawo. Jedzie się! Widzicie, kurde? Gazu! Iu. Hamulec mam tylko przedni, więc muszę uważać. Ale daję radę. Bartek dosyć dobrze jedzie. Adrian! Adrian, odbierzesz kamerę! Tylko się nie rozwal. Pięknie! Ciągle w prawo. Ale ulep ładnie idzie.
Dojechaliśmy prawie! O, Norbert już przyczepę wyciągnął. Kurde. <laughs> Elegancka. Ciekawe, co będzie robił. Piesek! O, proszę, jest i Norbert. <laughs> Siemaneczko, Norbert. Stój, Bartek. Witam cię.
Witam cię, Jarku Ogarku.
<laughs> Kurde, dojechaliśmy, zobacz, dociągnąłem.
Cześć, a gdzie masz, gdzie masz serce tego pojazdu?
Serce to się przywiezie tym samochodem albo w częściach będę woził na motorynce.
Rozumiem.
<laughs> Oto Bartek.
Miło mi, Norbert.
Witam cię.
Jak jest fajnie? <laughs> No to dobrze.
To nie ma silnika z tego?
Nie, bo ja silnik wyjąłem. Nie, nie oglądałeś filmiku jak...
No oglądałem, wyjmowaliście we dwóch.
Nie... No i silnik leży w pudełku. <laughs> Takie puzzle do składania.
Rozumiem, czyli jest rozebrany na pół, tak?
Mm. Nie, na pół nie dałem rady go rozebrać. <laughs>
Rozumiem.
Piesiek, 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 tak, tak. Oto to. Norbert to tam kiedyś, bo teraz to wiem, że pracujesz, masz pełno zajęć, ale w zimę może kiedyś by do tego zajrzeć, nie?
Powoli, powoli będziemy robić w tym celu coś, żeby ta maszyna wreszcie ruszyła o własnych siłach.
No byłoby fajnie, kurde.
Wyjechała ode mnie, tak?
Może się uda tak jak z motorynką, znaczy się uda, no może fachowiec coś podziała, nie?
Na pewno się uda, tylko po prostu to jest kwestia czasu.
Mm, dokładnie, no to jest problematyczne wszystko. Zobacz jak tutaj, o, pokażę widzom też, jak przypiąłem, żeby łańcuch nie wchodził w oponę. Wszystko na taśmę ładnie. Do transportu.
Można było użyć trytytki.
No, można było. Tutaj są te dwa kondensatory. Co ja tutaj... No jest, przy, przy Jawie trzysta pięćdziesiąt to jest zawsze bałagan, nie? <laughs>
Jak to przy jawce.
Bartek, a ty co myślisz? <laughs>
A co mam myśleć? Postanowili oddać do, do fachowca, to...
Ale to ktoś zmodyfikował tę ramę, składał z jakichś dwóch, nie?
Pewnie tak, bo tutaj tego...
Tylko najlepsze było to...
No to, to nie jest chyba firmowy spaw.
Bo to nie jest, nie wiem, czy to przód, to jest chyba Simpson, nie?
Nie, to jest jakiś...
Najlepsze to, że silnik to palcami, te mocowania silnika to prawie palcami wychodziły, to...
Jakaś Honda czy coś.
Tak?
O titi.
Silnik to jest w ogóle. Kata katastrofa, dlatego to to jeździło, bo jak mu się nie rozjedzie w pół.
No, żeby tej ramy nie rozerwało, nie?
No.
<laughs>
Dobrze będzie. Norbert, jaka B M A E trzydzieści sześć. Kiedyś to też Jarek chorował na takie coś. To do driftu chyba, nie?
Tak, zakupiłem ją specjalnie w celach treningowych właśnie do szkolenia swoich umiejętności.
Ale dobry stan, rdzy nie widać bardzo.
Jeszcze da się pojeździć, podnieść się da, także jak na ten model nie ma co narzekać, prawda?
O, to może driftowałeś już coś, to jakiś filmik mi prześlesz, to, to wrzucimy do odcinka.
No oczywiście.
<laughs>
Oczywiście, jak najbardziej, że tak.
Bartek, jak to
Gdzie,
No ten motor jest nie do
się...
gdzie tu ten?
zajebania, nie?
O, a zobaczymy serce. O kurde. Ale tu się bardzo samemu nic nie idzie pogrzebać, nie? To nie żuk.
No nie żuk, nie maluch.
Ale tutaj, kurde, wszystko.
Czerwony znaczy szybszy.
<laughs> Plus pięć koni. Na gazie się nie da upalać, bo troszkę jest za słaby ten gaz Waltek. No to taka najniższa półka, ale do przemieszczania się w terenie daje radę w zupełności. No nie wejdziesz tak.
A, nie wejdzie się. E, to takie za- zabezpieczenie od...
Antykradzieżowy.
Zobaczymy, ile ma na liczniku. Kurde, dwieście sześćdziesiąt. Eee. Jak Bartek dobrze chodzi?
No i jeszcze wtryskiwacze klekoczą, ale, ale dobrze chodzi.
To od gazu.
No.
Od gazu.
Elegancko. O, chłopaki B M K oglądają. Bo jest co?
Yy, te. Tam gdzie pracują zawory w głowicy, były pokrywane takim specjalnym yy, środkiem, który się nazywał Nikasil. I te, i one bardzo nie lubiły gazu. W ogóle polskiego paliwa, bo w tamtych czasach polskie paliwo bardzo dużo siarki za, yy, zawierało.
Ale jaki niziutki jest, kurde.
Się wypalało.
Jakby szybciej pojeździć, to nie trzeba kosiarki, bo trawnik kosi.
Z automatu nie, bo to jest zderzak po prostu, Jarku, N pakietowy, tak.
Od pakietu.
A, ale to jest M-Power Turbo?
Nie, nie, w żadnym wypadku.
<laughs>
Turba mu brakuje i reszty podzespołu.
Gasimy, bo szkoda paliwa. O, Bartek, Bartek znalazł. A, jakie spryciucha. Gdzie to się robi? A. O, weź jeszcze. Znam ten dźwięk tylko z blok ekipy.
osiem miał sto dziewięćdziesiąt trzy.
Trzy, jeden koń więcej, no.
Tak, ale miały, miały ten, yy, duży, dużo większy moment obrotowy.
Dwa osiem.
dwa osiem. I dużo lepiej wchodzi na obroty.
No wkręca się lepiej, nie? Bo z wyższej partii to i dwa, i dwa i pół sobie radzi, tylko że gorzej jest go bujnąć, nie?
Tak. Tak.
Znają się chłopaki na rzeczy, ja to w samochodach to tam malucha miałem, a teraz na żuka choruję, już wam powiem.
Może zmienisz, Jarku, na B M W. <laughs>
Na żuka choruję. W dieslu.
Ja ta, litry na turbie, więc...
O, gasimy. Ale jaki tu kluczyk jest malutki. Dlaczego tu jest taki malutki kluczyk?
Bo jest urwany ten plastik, wiesz?
Zobaczcie. Ja myślałem, że to tak... <laughs> Myślałem, że to taka nowoczesność, sorry.
Ale kierownica od M <laughs> z M-ką.
No.
Norbert, pokaż ten kluczyk, mnie jeszcze zafascynował.
Proszę bardzo.
Zobaczcie, jakie maleństwo. Kurde.
<laughs>
Mówię, co to jest? W przycisku palone, czy co? <laughs>
No, takie
Norbert, zobaczymy jeszcze przyczepę, dobra?
no oczywiście, ta przyczepa jest szykowana do remontu, prawda?
Podobno będzie piaskowana. Mi się zawsze podobają takie sprzęty, cieszy moje oko, jak dziś jadę i widzę takie coś, to chętnie, kurde, lubię popatrzeć i cześć, no co na to poradzę. A to się tak koła złożyły dla... Bo ciężar był za duży, czy łożyska, czy co tutaj się dzieje?
Nie, tu jest kwestia, Jarku, zużytych łożysk na kołach. To też będzie zmieniane swoją drogą, no bo wiadomo, tutaj ręce.
Ale dobrze, ale jeździ się mimo wszystko, czy to wtedy większy opór jest?
No, no jeździ się, ale w dalszą trasę bym się nie wypuszczał tą przyczepą, ponieważ jest ryzyko urwania takiego koła.
Aha. Będziemy się żegnać chyba. Także na razie nawet Norbertowi silnika na ten moment nie będę przywoził, bo po prostu czasu nie ma, kurde.
Spadniesz tu. Tam pierścionków cylindrów nie było.
A wałów w jakim stanie nie wiecie?
Wiecie jak to jest.
Nie wiemy bardzo, ale, ale ten, bardzo luzu nie było.
Bliżej zimy się zacznie może ulepa coś działać.
No. Góra, dół, na korbo. No, cylindry miały strasznie duże progi, a pierścionki się praktycznie w ogóle.
O, właśnie, Norbert, zobacz, czym Bartek się wozi.
Że można było palce wsadzić.
Ale fajny pomysł, żeby tak przyciągnąć ulepa?
No, dosyć amatorski, ale
Czy tak średnio? Jak amatorski, ale widziałeś, ja mam tak specjalnie linkę zrobioną, że w razie czego to puszczam i wiesz. I nic by się nie stało, nie to, że na sztywno.
jest ryzyko, jest zabawa.
<laughs> Tylko linkę masz jeszcze podpiętą, to nie odjedź.
Szczególnie w upalne dni.
Nie ma, ale...
Norbert, to zostawiam cię z tym sprzętem, wielkie dzięki. Tam w zimę się pewnie będziemy częściej widywać.
Oczywiście,
I co, chłopaki, uciekamy.
gdy tylko czas pozwoli, będę się nim opiekował.
Okej, to trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Dla mnie to jeszcze nie koniec dnia. Likwiduję też kultywatorem. No i lub, to się później bronami zjeździ i będzie gitarowo. Trzymajcie się, cześć!